Cześć wszystkim, tutaj ja, Playing Scorpion. Dzisiaj kolejny odcinek z Plants vs. Zombies 2 Gardendless. W ogóle już chyba 25? Już tak mi się wydaje. Ale dzisiaj chciałbym przejść Zombossa na Dark Ages. I mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Ale najpierw muszę zagrać noc 18 z tego świata. Mamy Given Plants. Takie poziomy zazwyczaj są trudne, ale mam nadzieję, że uda mi się go zrobić za pierwszym razem. Okej, dobra, te się nie są takie złe. Może uda się zrobić to. Okej. No to Iceberg Lettuce wystawiam. Zamroź go, dobra, zamroziła go. Okej. Może dwie kolumny Sunshroomów zrobię. Chyba to będzie najlepsza opcja. Dwie kolumny Sunshroomów. Tak mi się wydaje. Okej, więcej tych zombie się zrobiło. To wystawiam już kukurydzę pierwszą. A tutaj Fumshrooma. A na tego zaraz coś wystawię. Kukurydzy też. Dobrze, to kolejna kukurydza, tego zamrażamy sobie na razie. Wystawię może zaraz pinata. Tutaj pinacik. I kukurydza. No, kukurydza kolejna. No i Buckethead już idzie. Zamrożę tego Bucketheada. Fumshroomik. Pinacik. Dobra. Może powinienem mówić normalnie, bo tak trochę dziwnie mówię, że tak zdrabniam i mówię pinacik. Dobra. Na razie chyba Plant Food nie jest mi potrzebny jakoś bardzo. Radzę sobie bez niego, tylko te groby mi się nie podobają tutaj. Dobra. Teraz kukurydza, nie atakuj go, bo on odbije pociski. Chociaż ja mogę go zamrozić i wtedy nie będzie mógł odbijać pocisków. Wystawię tu na razie Fumshroom, aby te groby zniszczył. Albo, a przynajmniej pomógł kukurydzy niszczyć te groby. No i czarodziej się pojawił. No, Pinat tutaj na szczęście ich chroni od tych pocisków, które błazen odbija. Zamrozimy teraz go, aby już nie odbijał pocisków. Nie, nekromancji? A dobra, nie, nie ma jak tak dużo. <clears throat> Nie, tu wystawię Pinata. A tu Plant Food na Fumshroomie dam. No nie, na dole się źle dzieje, na dole. Tutaj. Kukurydza. Da, sałata lodowa. Aha, on dostał masło, więc sałata lodowa go nie zamraża. <clears throat> Trochę gardło mnie zaczyna boleć. Znaczy bardziej nie boli, tylko do kaszlu, jakoś kaszlu dostałem, nie wiem czemu. Dobra, kukurydza chyba już go rozwali tu na dole. Jak ja nie wiem, mam ich atakować, przecież tu nawet Fumshroom nie dosięga ich. A to jest błazen.
Okej. Dużo królów się tu pojawia. A w ogóle, mówię, skoro już mówimy o królach, to w ogóle ostatnio w Heroesach odblokowałem króla zombie. To jest legendarna postać, bardzo fajna i się cieszę, że trafiłem legendarną postać w Plants vs. Zombies Heroes. Ja chyba jestem jedyną osobą, która gada Plants vs. Zombies Heroes w Polsce i nagrywa z tego, choć w sumie nie wiem, czy powinienem powiedzieć nagrywam, bo rzadko faktycznie z tego nagrywam. Ostatni mój gameplay z Heroesów to był dość dawno. Ale chyba jeszcze w tym roku, już nie wiem, czy nie, bo to pod koniec 2024. Ale chyba w 25 to był. Jest, tutaj też trzeba Fumshrooma, bo tutaj ten błazen odbija te wszystkie pociski tej kukurydzy. Nie wiem. Mam tyle słońca i nie wiem, co z nimi zrobić. Więcej jeszcze królów? No dobrze. Rozwalimy ich. No, błazen zamrożony, więc nie może odbijać pocisków. To jest właśnie fajne, jak jest zamrożony, to nie może pocisków odbijać. No ten poziom jest długi. To się chyba w ogóle nie ruszyło od jakiegoś czasu, mam wrażenie. Oto ten pasek, dobra, już się ruszył. Ale prawie w ogóle się nie rusza. Tak, tyle tu jest tych zombich. No Dark Age jest czteropapryczkowym światem. A maksymalna ilość papryczek to jest 5, więc ten świat powinien być trudny. Ale to jest pierwszy czteropapryczkowy świat, więc pewnie jest łatwiejszy niż na przykład Neon Mixtape Tour czy do Jurassic Marsh. W sumie nie wiem. O dobra, tutaj Necromancy takie małe, bo tylko dwa zombie pojawiły się. Z tych grobów wyszły. Okej, dużo błaznów teraz się nagle pojawiło. Peanut? Dobra. Peanut się naładował. Dobra. Już finałowa fala. Więc nie mam szans przegrać. Tu wystaje Plant Food na Fumshroomie. I wszystko będzie fajnie. Zamrażamy gdzie jeszcze tutaj dodatkową kukurydzę. Jeszcze Peanuta kolejnego. Tutaj Fumshroom, Fumshrooma więcej zadaje. Jeszcze w sumie nie wiem. Dobra, ukończyłem ten poziom. O! Fajny kostium do Splitpiego. Ale zobaczę, ile kosztuje Peanut. O, dobra, 20. W sumie 20 to jest okej w sumie. Może go kupię, jak skoro jest taki tani. O! O! Czemu tyle Snowpich? W sensie, czemu tyle kostiumów do Snowpiego? Jeszcze Marigold ma fajny kostium, dobra. Na pewno kupię do Tangle Kelpa, bo Tangle Kelp jest fajny. Może do Sunshrooma kupię. Mam taki w zwykłym Plants vs. Zombies 2. Ale w sumie nie wiem, czy tutaj kupić to. Na razie nie kupię. Na razie gram poziom, bo teraz mogę 10 roślin wybierać na jeden poziom. To jest fajne. Teraz będziemy musieli chronić Magnet Shroomy, z tego co pamiętam. Tak.
To chyba Plantern się przyda. Dla Cherry Bomb Imitator Cherry Bomb, Fume Shroom i Meteor Flower. I w ostatnim odcinku nie chciało mi się też krzyczeć Meteor Flower, ale pomyślałem, że w tym muszę w końcu krzyknąć Meteor Flower. Niezależnie od tego, czy chcecie tego, czy nie. Ja i tak będę musiał krzyknąć Meteor Flower, żeby go wystawić. Przed wystawieniem będę musiał to zrobić. Okej, na razie skupię się na rozwaleniu grobów, używając tych puffshroomów. A Plantern też chyba spowalnia zombie, z tego co wiem. Dobra, proszę Puffshroom, rozwal go. Dobra. Rozwalony. A, Sunshroom kolejny. No nie. Zostaw miał Plantern. W sumie może bez sensu wziąć tego Magnet Shrooma, skoro tutaj już są Magnet Shroomy. O nie, tutaj Magnet Shrooma w ogóle atakowała, ja nie zauważyłem tego, dobra. Plant Food na Plantern tutaj. Okej, dobra. Uwaga. Meteor Flower. Ale zanim go wstawię, muszę krzyknąć całą gardę. Okej. <clears throat> Dobra. <laughs> Nie, nie. Muszę to zrobić. Meteor Flower! Dobra, <laughs> dobra, nie. Nie, już nie chcę się krzyczeć tego. Już i tak krzyknąłem to za głośno. I tak nie chciałem się tego krzyczeć. Dobra, muszę kolejny raz to zrobić. Meteor Flower! Dobra, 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 dobra. Już wystarczy może tego krzyczenia. Co ja mam zrobić z tym Fume Shroomem? A, mam plant na plantern. Dobra. Już moje Magnet Shroomy są bezpieczne. Nie. O, dobrze. To muszę chronić też moje plantern. Meteor Flower, dobra, już mi się nie chce krzyczeć. Meteor Flower. Okej, ale czy czarodziej zombie może zmienić rośliny, które są takie ochronione przez plantern w owce? Czy nie? A nie, może, bo tutaj ten Puffshroom był chroniony przez plantern i on został zmieniony w owce. Dobra, więcej Fume Shroomów. Ten poziom chyba na razie... Nie, w sensie na razie nie wygląda, jakby był ten poziom trudny, ale potem może się wszystko zmienić. No tutaj Cherry Bomb rozsadzi? Tak. Fume Shroom na tego króla. Dobra, czy błazen odbijając pociski może zabić te rośliny? Czy nie? Chyba to nie ma większego znaczenia, bo i tak już nie mam tu żadnych puffshroomów, które mogą... W sensie, których pociski błazen może odbijać. Mam wrażenie, że mój komputer już nie wytrzymuje, jak jest tak dużo roślin na planszy. Ale to może tylko moje wrażenie.
I co ja teraz zrobię z tym Fumshroomem? To jest bardziej co mam zrobić z tymi słońcami, bo mam tyle słońca, ja nie wiem, co z nimi zrobić. I tak mam dużo meteor flowerów, ale... I tak... Co ja mam z nimi zrobić? W sensie... Znaczy się muszę chyba usuwać, więc sunshroomy... Bo sunshroomy produkują za dużo słońc dla mnie i nie mam co z tymi słońcami zrobić. O dobra, już finałowa fala, ja mam dwa plant foody. Ten poziom łatwy był w sumie. No i teraz oczywiście Gargusie, więc plant food na Fumshroomie. Jeżeli oglądaliście mój filmik, ile plant foodów potrzebuje roślina, by pokonać Gargantuara, to jeszcze nie wiecie, że Fumshroom potrzebuje dwóch. Bo tego jeszcze nie nagrałem. Zapomniałem, że tego jeszcze nie nagrałem, że nie... Zapomniałem, że Fumshroom jeszcze nie pojawił się na moim filmiku. Więc po co ja tak gadam? Jak mogłem zapomnieć, że Fumshroom jeszcze nie dodałem na mój filmik o plant foodach z Gardendless. Dobra, pięknie hologram się pojawił. Jeszcze nie widziałem, jak ten hologram się pojawił chyba. Już nie wiem. Dobra, ładnie wygląda to podium. No to chyba czas w końcu zawalczyć ze smokiem. Okej, od razu usiadłem tak, aby lepiej widzieć. Dobra. O, no i mamy smoka. Zobaczmy, jak bardzo będzie trudne. Wow. Dawno nie walczyłem z Zombosem. Jakie oczy świecące w ogóle. Okej. A tutaj Fumshroom, tutaj Fumshroom. Może bliżej powinienem wstawiać, abym mógł też atakować Zombosa. Dobra. O, no, spalił tego zombiaka tutaj. Tu jest źle, tam na dole, tutaj na dole. Na samym dole. Bo tu ten Buckethead jest. Ale początki zawsze są najtrudniejsze, bo ma się mało roślin. Potem powinno być łatwiej, jak będę miał więcej roślin. A przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, w końcu coś dobrego, Peanut. Tak, wiem, może Peanut nie jest dobrą rośliną, ale tutaj akurat dobra, bo jest taka, no, że potrafi ten chronić. Dobra, Magnet zatrzymał trochę Zombosa, bo przyciągnął ten jego kolczyk w nosie. Co ja zrobiłem, jak tego Peanuta wystawiłem? Chciałem na błaźnia, ominął tego, ten błazen. Dobra, Fumshroomy, Jezus. Naprawdę ci Bucketheadowie tutaj. A dobra, Peanut. No teraz kukurydza. Dobra, no i teraz on rozwali, ten Zombos rozwalił mi tutaj te rośliny. Zabijcie tego błazna w końcu. No, mało temu Zombosowi w ogóle zadaję. Może jakiegoś plant fooda powinienem użyć? Chociaż w sumie lepiej, abym oszczędzał te plant foody. Mam plant food na magnetyczną szumie, dobra, muszę go użyć. A kiedy wejdę w drugą fazę tego Zombosa? W sumie ten pasek trochę mało, prawie w ogóle się nie zmienił. Co jest niefajne. Jeszcze czarodziej tutaj.
Nie wiem. Fumszumy tutaj. Nie da, tym razem już nie pozwolę, aby spalił mi rośliny. Dobra, powstrzymałem cię trochę. Trochę mi spaliłeś, ale nie wszystko. Dobra, peanut. Okej, moje fumszumy biją tego zombosa. Naprawdę tu jest tyle tych zombich. No tutaj jest źle, ale jest plant food też. W sumie nie jest jakoś bardzo źle, ale też trochę dobrze było skrzywdzić zombosa za pomocą plant fooda. Dobra, te pupszumy jeszcze dobiją zombosa. Nie wiem, tutaj pinata, bo ten imp wygląda, jakby chciał zjeść tego fumszuma. Dobra, druga faza, ale tutaj jest dużo ich, więc trzeba plant fooda na pewno. O, Garguś, Garguś, dobra. Garguś. No, go od razu rozwalamy. Tą fazę najlepiej po prostu przeskipować, bo tam jest dużo gargusiów, a na trzeciej fazie raczej są rycerze zombie, a nie gargusie. Druga faza zazwyczaj właśnie jest tą najgorszą fazą, dobra. Teraz wszystkie wiaderka zabieramy. Tą fazę jest najlepiej zrobić jak najszybciej. Gdyż ona jest najgorsza. A jak na razie ten poziom wygląda, jakby był łatwiejszy niż masywny atak. No i super. Dzięki, Zombosie, że spaliłeś mi wszystko. Naprawdę jestem ci bardzo wdzięczny, że popsułeś mi całą moją tutaj obronę. O, no i Garguś, dobra. Szybko plant food, póki to jest Zombos. O, dwóch! Patrzcie, dwóch! Za jednym zamachem zaatakowałem. No już prawie koniec tej fazy. No nie. Ale dobra, to nie wszyscy Gargusiowie są w jednej linii, więc... No nie, no już nie w jednej linii, już tutaj się pojawił Garguś, ale dobra. Najgorsza faza się już skończyła. Teraz jest trzecia faza, która powinna być łatwiejsza. Chyba. Ile tych zombie tu jest? Boże, co tu się dzieje? No, tutaj Zombo spalił go, używając tej takiej swojego ognia. No teraz strasznie dużo zieje ogniem. Niestety te impy są odporne na ogień, więc one tutaj będą mogły trochę zajść. No i tutaj czarodziej teraz zmienił mojego pinata w owce. No nie wiem w sumie. Tu... Co ma robić? Plant foodów w ogóle nie ma tutaj. Na tej fazie. Staram się atakować zombosa jak najbardziej się da. No to naprawdę nie wygląda za dobrze. Już straciłem dwie kosiarki. Dobra, tutaj ich rozwalam.
Bijemy Zombosa. Nie, tutaj. Dobra, tutaj akurat Pinata mam, więc... Pinat akurat jest dobry na walkę z Zombosem. Ale może pewnie kupię Pinata tylko dlatego, że jest tanie. O dobra! Plant Food, ten bossen ma Plant Food. Tylko szkoda, że tutaj akurat nie mam kosiarki. Okej, dobra, mam Plant Food. To może tutaj użyję. Potrzebuję Pinata tutaj. Bardzo potrzebuję Pinata. No i nie mam, nie dostałem tego Pinata. Teraz dopiero dostałem, ale teraz już... Po co mi ten Peanut teraz? Dobra, przynajmniej Plant Food jest jakiś. Może uda mi się zrobić za pierwszym razem, ja nie chcę naprawdę teraz przegrać. No dużo tych ognia, ale na razie nie ma tak dużo zombich. Póki co nie będę używał za bardzo Plant Fooda. Tutaj muszę... Dobra, proszę, znikajcie ognie. Dobra, zniknęły ognie. No tutaj użyłam Plant Fooda. I biję też Zombosa. Nie, gdyby użyć Plant Fooda jeszcze. No i straciłem ostatnią kosiarkę. No, użyłem tutaj Plant Fooda, aby zadać obrażenia Zombosowi. Nie wygląda to dobrze, ale Zombos już traci życia. Już nie ma tak dużo tych żyć. Jednak trzecia faza jest najgorsza, mi się pomyliło. To w zwykłym Plants vs. Zombies 2 ta trzecia była łatwiejsza niż druga. Ale tutaj to trzecia chyba jest najgorsza. Bo jest znacznie mniej plant foodów. Dobra, tutaj Magnet go... A nie, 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 nie dobiję go, bo nie ma czym w niego rzucić. Dobra. Zgiń, giń zombosie, proszę cię, giń. Okej. Oni jeszcze więcej więc więcej ognia. O Jezus. No, pinaty na szczęście tutaj chronią moje fumshrumy, ale tutaj jest gorzej, tam, w tym środkowym. Jezu, nie! Czarodzieje jeszcze. Nie wiem, tutaj zrobię coś takiego. O nie, przecież ten botem zbije to wszystko teraz. Co ja zrobiłem? Nie, nie mogę teraz przegrać.
Plant food. Proszę, czy to wykończy Zombosa już? Chyba tak! Udało się za pierwszym razem, super. Było trudne, ale udało się, jak widać. I mam trofeum Dark Ages. O, udało się. No i teraz Zombos znika. Myślę bardziej może nie znika, tylko przenosi się w czasie. To pewnie następny Zombos, jakiego zagram, to będzie na Dzikim Zachodzie. To tak mi się wydaje.